Witamy Państwa bardzo serdecznie. W studiu Radia Ziemi Wieluńskiej gościmy prezesa firmy Lumen, pana Marka Pałygę. Witam pana.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Panie Marku, zajmujecie się konserwacją m.in. Oświetlenia ulicznego. 15 lat na rynku, to już jest sporo, ale chyba początki nie były zbyt łatwe.
To znaczy tak, początki zawsze są trudne. Nasza działalność została rozpoczęta 12 listopada 1996 roku. Chociaż spółka była powołana wcześniej aktem notarialnym 12 maja tego samego roku. Konserwacja nasza na początku była skierowana tylko na obszar trzech gmin. To była właśnie gmina i miasto Wieluń, gmina Wierzchlas i gmina Ostrówek. Później sukcesywnie w miarę upływu kolejnych lat powiększaliśmy naszą działalność do obecnych 12 gmin. W tej chwili właśnie obsługujemy 12 gmin na terenie powiatu wieluńskiego i jedną gminę na terenie powiatu sieradzkiego.
Jaka to gmina?
To jest gmina Klonowa.
To trochę kawałek drogi.
No tak, ale to jest kwestia przyzwyczajenia. Staramy się tak w miarę, powiedzmy, nasze kierunki działalności rozkręcać, aby to wszystko było po drodze. Przez poszczególne gminy, które wcześniej żeśmy obsługiwali.
Czym przekonujecie przede wszystkim samorządy? Ceną za te usługi, czy też jakością? Bo dla wielu gmin też ważna oprócz ceny jest ta szybkość naprawy na przykład zepsutego oświetlenia.
No, uważam, że czynników jest kilka. Przede wszystkim uważam, że cena odgrywa niebagatelną rolę, zwłaszcza w latach kryzysu. Jeśli chodzi o jakość wykonywanych robót, to tutaj no, myślę, że nasze roboty są wykonywane na tym samym poziomie, co roboty wykonywane wcześniej przez zakład energetyczny. Ani nie robimy tego gorzej, ani lepiej. Z tym, że tak jak wspomniałem wcześniej, głównie chodzi właśnie o koszty. Może też szybkość realizacji zadań, ponieważ jesteśmy tylko i wyłącznie przystosowani do wykonywania konserwacji. W związku z tym mamy mniej innych zadań i wykonujemy te prace dużo szybciej.
Część samorządów, zresztą większość samorządów stara się oszczędzać na czym tylko się da, między innymi też na oświetleniu. Gaszą to na przykład światło w nocy w niektórych gminach i niektórzy się zastanawiają, na jakiej zasadzie działa na przykład włączenie tego światła. Czy to jest zegarowe, czy po prostu też pod wpływem nasłonecznienia.
To znaczy w tej chwili w gminach, które sobie zażyczyły wyłączenie oświetlenia w nocy, były wcześniej zamontowane programatory, tak zwane astronomiczne. To są programowalne sterowniki oświetlenia. One mają wkomponowane w sobie w układach scalonych poszczególne dni kalendarzowe roku z uwzględnieniem wszystkich wschodów, zachodów słońca. I w momencie, kiedy załóżmy następuje zachód słońca, zegar ma wprowadzoną tolerancję, załóżmy około pół godziny do 40 minut na załączenie oświetlenia i wówczas on systematycznie, zwiększając swoje proporcje kilkuminutowe co dzień, załącza bądź wyłącza to oświetlenie. No jest możliwość, przepraszam, że wszedłem w słowo, jest możliwość też zaprogramowania go w ten sposób, żeby on, załóżmy, zrobił przerwę nocną, czyli Załóżmy, z reguły jest to w gminach od godziny 23 do godziny 5 rano i wówczas automatycznie co do minuty wyłącza oświetlenie.
A na przykład A czy taki czujnik może zgłupieć? Na przykład jest lato i przychodzi ciemna chmura, taka z gradobiciem i tak dalej i nagle się robi ciemno dookoła.
To znaczy w tym wypadku akurat nie. W tym wypadku bardzo podatne były na takie działanie automaty zmierzchowe. Choć ja ciągle uważam, że te automaty to są bardzo dobre rozwiązania i one powinny być dalej funkcjonować, z tym, że niejednokrotnie szereg stacji trafo jest u nas umiejscowionych w mieście, w miejscach, które są bardzo nasłonecznione sztucznym światłem i one różnie reagowały.
Ale większe oszczędności są takim zmierzchowym czujnikiem?
To znaczy jest ten mankament przy czujniku zmierzchowym, że on nie wyłączy w nocy, prawda? A w przypadku zastosowania programatora on włącza w nocy i wtedy są ewidentne oszczędności dla poszczególnych gmin.
W każdej dziedzinie, w każdej branży postęp techniczny wkracza niesłychanie. I jak to jest, jeśli chodzi o oświetlenie uliczne? Bo z tego, co słyszałem, wy wchodzicie też w kolejny wymiar, czyli na przykład sterowanie radiowe. Na czym to będzie polegało?
To znaczy tak, głównie inwestorem, jeśli chodzi o to sterowanie radiowe, to jest Urząd Miasta w Wieluniu. I tam właśnie będzie zainstalowane w najbliższym czasie to sterowanie. Już pewne czynności są wykonane. Na czym to będzie polegało? Na tym, że już jest zainstalowany centralny automat zmierzchowy, w tej chwili na wysokości, na szczycie ratusza miejskiego w Wieluniu. On będzie wysyłał impuls poprzez komputer, który również jest tam zainstalowany do takiej firmy w Bydgoszczy, która się zajmuje sprawami sterowania radiowego. Oni automatycznie przesyłają ten sygnał do Solca Kujawskiego, do Centrum Nadawczego Polskiego Radia i wówczas z masztu w Solcu Kujawskim poprzez fale radiowe będzie załączane oświetlenie w Wieluniu. Są odbiorniki zainstalowane w szafkach przy stacjach trafo, które są wyposażone w anteny odbiorcze. Będą odbierały impuls z Solca Kujawskiego i jednocześnie zapalały w całym mieście i gminie jednocześnie światła o tej samej porze.
Czyli na przykład burmistrz Wielunia, pan Janusz Antczak powie, mamy Sylwester, ma być światło przez całą noc i tak będzie.
No tak, ale w Wieluniu świeci zawsze przez całą noc. <laughs>
Ale w innych miejscowościach już nie.
No w innych miejscowościach już nie, ale tam nie ma sterowania radiowego.
A czy jest szansa, że to sterowanie radiowe trafi do wszystkich gmin, którymi się zajmujecie, które macie pod opieką?
To zależy tylko i wyłącznie od gmin, które będą chciały posiadać takiego typu urządzenia.
Duże są koszty wejścia w taki system?
No na pewno nie małe.
Jeśli chodzi o Wieluń, to o jakich pieniądzach mówimy?
A wie pan, no, trudno mi powiedzieć, ponieważ tego rodzaju usługę wykonuje w tej chwili jeszcze firma z Radomia, która wygrała przetarg na modernizację oświetlenia. I jeśli chodzi o koszty, to prosiłbym się skierować z tym pytaniem do władz samorządowych.
Panie prezesie, konserwacja ulicznego oświetlenia, idzie na tym zarobić?
To znaczy spółka została powołana tylko i wyłącznie w celu tańszej konserwacji oświetlenia, bo nie tylko zresztą konserwujemy, ale również modernizujemy, czyli budujemy nowe linie oświetleniowe. No i to nie jest firma prywatna, to jest firma z udziałem kapitału samorządu terytorialnego, prawda? Związek Gmin ma około 60% udziałów. Pozostałe 40% mają osoby fizyczne, które się wywodzą z kręgów biznesowych miasta. I uważam, że przez te 15 lat przynosimy, jak na nasze możliwości, taki dochód, który chyba satysfakcjonuje udziałowców.
Panie prezesie, nie martwi pana taka sytuacja, że coraz więcej samorządów wyłącza to światło uliczne w niektórych rejonach? Nie chodzi mi o centrum oczywiście miast czy wsi, ale o te boczne ulice. Bardzo głośno było o tym, że na przykład nagle w Sieradzu było ciemno, później w Burzeninie. Wrócono jednak do tego oświetlenia, ale czy pan się nie obawia, że no byt waszej spółki właśnie jest uzależniony od kryzysu?
Na pewno, na pewno, ale sądzę, że ten kryzys wreszcie minie i to oświetlenie będzie dalej funkcjonowało tak jak kiedyś, czyli przez całą noc. Na pewno są gminy, które wyłączają to oświetlenie, nawet na terenie powiatu wieluńskiego, ale już nie tak w drastyczny sposób jak w ościennych powiatach.
Dużo jest takich gmin, które wyłączają oświetlenie na noc?
To znaczy
Z tych, które wy się opiekujecie.
z powiatu wieluńskiego tylko 3 gminy, mam tutaj na względzie również miasto, mają oświetlenie funkcjonujące całą noc.
To jakie to gminy?
To jest gmina Wieluń, miasto i Wieluń gmina, gmina Biała i gmina Lututów.
Reszta jednak wyłącza się.
Wyłącza. Z reguły jest to w godzinach od 23 do godziny 5 rano.
Także, drodzy słuchacze, mamy trzy gminy, gdzie świeci się światło, gdzie jest bezpieczniej, bo sami policjanci i służby ratownicze mówią, że tam, gdzie to światło jest całą dobę, znaczy całą noc oświecone, włączone, no to bezpieczeństwo wzrasta i chyba no, wy też się ku temu przyczyniacie.
Oczywiście, jak najbardziej. I będziemy się starać jak najlepiej nasze obowiązki wykonywać.
Tego serdecznie życzę. Moim Państwa gościem był prezes firmy Lumen, zajmujący się konserwacją oświetlenia ulicznego, pan Marek Pałyga. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję panu, dziękuję państwu za uwagę.